Dziękować Jezusowi za Jego obecność w naszych sumieniach. Bóg mówi do człowieka poprzez dobrze ukształtowane sumienie. Głos ten Kościół nazywa naturalnym prawem moralnym. Mówi nam on, co robić, aby czynić dobro, a odrzucać zło. Głos sumienia został wzbogacony przez objawienie Chrystusa, strzeżone wiernie przez Kościół i tradycję. Aby słuchać tego głosu, trzeba pozwolić oświecać się Słowu i magisterium Kościoła, ale także dać Panu szansę, by mówił nam, czego od nas oczekuje. Do tego potrzeba ciszy, ciszy wewnętrznej, którą osiągamy tylko przez modlitwę. Modlitwa ta polega na wsłuchiwaniu się, co Pan chce nam powiedzieć ze świadomością, że to, o co nas prosi, zawsze jest dla naszego dobra. Postanowienie. Dziękować Jezusowi, że chce mówić do nas i pokazywać nam, jaka jest najlepsza droga do szczęścia. W tym celu modlić się codziennie przez odpowiednio długi czas, by usłyszeć, czego Jezus od nas oczekuje. Powtarzać modlitwę świętego Franciszka, którą modlił się przed krzyżem w San Damiano. Panie, co chcesz, abym uczynił?